Obozie nowym trenerom, trenerowi Przemysławowi Maciejewskiemu i trenerowi Kacie, to jest jakby trzeba to mówić zawsze i tu
Mateusz, zmiana troszkę trenera kadry ma dla Ciebie znaczenie przed meczem teraz?
Kurczę, nie patrzę na to pod takim względem. Ja cały czas trenuję swoje, swoje robię cały czas, tak jak robiłem tyle lat, a tutaj z trenerem po prostu jest tylko zmiana trenera i jakieś tam metody treningowe dopiero zaczynamy wdrażać. Dopiero 2 tygodnie byłem na obozie na Ukrainie, także tutaj nie mógł nic jakiegoś wielkiego zmienić do tego meczu, także wychodzę stary Mateusz Polski.
No właśnie, na Ukrainie przepracowaliście 2 tygodnie, oceniasz to dobrze przepracowany okres?
Oceniam to bardzo dobrze, głównie pracowaliśmy nad siłą i nad wytrzymałością, także naprawdę mocny obóz, 2 treningi dziennie, bardzo ciężkie i na pewno to zaprezentuje ten obóz.
Mecz z Bułgarią, co w tej chwili dla Ciebie oznacza? Sprawdzian formy wakacyjnej, jak to jest?
No tak, miałem przerwę ponad 2 tygodnie, wróciłem teraz 3 tygodnie trenuję, tak jak byłem teraz na obozie i po obozie będzie to pierwszy mój start, także można powiedzieć, że taki sprawdzian.
Myślisz, że to będzie no, swój przeciwnik, coś o nim patrzyłeś, przyglądałeś się, coś o nim wiesz, jeżeli chodzi o to, co będzie jutro się działo na ringu?
To znaczy nie, ja nigdy swoich przeciwników aż tak szczegółowo nie oglądam, zawsze tylko spojrzę, w jakiej pozycji boksuję, czy defensywnie, czy ofensywnie i to mi wystarczy.
Rywalizujesz w kadrze teraz z Durkaczem, tak? Jak odbierasz tą rywalizację? Napędza cię to bardziej? Jak to jest?
Napędza zawsze, każda rywalizacja mnie napędza, tak jak z Dawidem Michielisem mnie napędzała, tak teraz z Damianem Durkaczem i na pewno to będzie na plus, ta rywalizacja jest na plus.
Jakoś nastawienie bojowe bardzo przed tą walką, czy generalnie spokój i wyciszenie?
To znaczy no, na razie spokój, wyciszenie, luzik, dopiero przed walką nastawię się konkretnie i wychodzę, robię swoje i dziękuję.
Ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy na konferencji prasowej. Ma być powstać Suzuki Top Team. Będą wyróżniani zawodnicy w jakiś sposób dodatkowy. Mocny partner wchodzi w szeregi pomocy polskiemu boksowi, Polskiemu Związkowi Bokserskiemu. Chyba dobrze, prawda, że takie rzeczy się dzieją w tej chwili.
Tak, na pewno tu jest bardzo dobrze ze strony Suzuki. Nasz boks pójdzie na pewno poziom wyżej i to jest dobrze dla naszej kadry całej, dla naszych zawodników i dla naszej dyscypliny.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.